Czy to będzie dobry książkowy dzień? Będzie więcej niż wspaniały, bo przychodzę z książką i grą w jednym. Przetrwać w dżungli to jest wydawnictwo HarperKids, ogromnych gabarytów książka, która zawiera w sobie kompas. Wyjmujemy go i on nam wskazuje drogę. My też czasami możemy podjąć decyzję, ale słuchajcie, to nie jest jedyna książka właśnie w takiej formie wydana, bo jest jeszcze Przetrwać w górach. I o niej opowiedziałam na blogu Aktywne Czytanie już w zeszłym roku. Daję Wam tylko znać, że są właśnie teraz obie dostępne. Zobaczcie, jakie to jest imponujące, ale przede wszystkim to jest wciągające w przygodę. Powiem Wam, że jak się czyta, to trochę tak jakbyśmy wskoczyli do jakiegoś takiego filmu akcji. Ja się czułam dosłownie jak Indiana Jones, uwielbiam tego bohatera, więc już Wam opowiadam, co tu się wydarzyło. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie książki dla dzieci i młodzieży oraz podcasty nie tylko dla mam. Koniecznie zerknijcie, o czym tam rozmawiamy, a my już przechodzimy, bo <laughs> słuchajcie, trzeba się uratować. Musimy przetrwać w lasach tropikalnych, a to nie jest łatwe. Otwieramy księgę, otwieramy tutaj taką klapkę i wyciągamy nasze bardzo ważne narzędzie. To jest kompas, który będzie nam wskazywał drogę. To od niego zależy, czy przetrwamy, ale też od nas, od naszych decyzji i umiejętności. I dlaczego powiedziałam, że ta książka to jest tak, jakby się wskoczyło do filmu? Ponieważ od razu na pierwszej stronie dostajemy list, który wciąga nas jako bohatera tej książki, czy bohaterkę do przygody. Jak wiesz, przez lata miałam na pieńku z rodziną. Wszyscy twierdzili, że oszalałam na punkcie odnalezienia zaginionego miasta Boga Jaguara. Tutaj chodzi o to, żebyśmy my pomogli odnaleźć to miasto. To jest list od babci Beatrice i teraz my, skoro ona nie może, musimy właśnie rozwiązać tę zagadkę. A to nie będzie proste, dlatego że po piętach depcze nam już inna ekipa poszukiwaczy. Wiecie, to ci źli, którzy chcą to miasto odnaleźć przed nami, więc my musimy zebrać się w sobie, spakować w odpowiedni sposób. Tutaj są wszystkie, wszystkie podpowiedzi. No i wyruszyć na wyprawę. Słuchajcie, maczeta to jest podstawa. Tutaj też są takie podpowiedzi, ryciny, są też opowieści o ludziach, którzy przeżyli taką podobną przygodę, to znaczy zdołali się uratować, jak byli w ogromnych tarapatach. Od razu otwieramy książkę I jesteśmy w kłopotach, rozdzielamy się z przyjaciółmi i musimy podjąć decyzję, w którym kierunku idziemy. Załóżmy, że podjęłam taką decyzję, że chcę rozbić obóz i idę na stronę 8. I za każdym razem, jak w tej książce jest takie kółko, a jest bardzo, bardzo często, na każdej takiej stronie przykładamy kompas i on już decyduje, nam wskazuje, gdzie my możemy iść, co my mamy zrobić. Więc ja teraz pyk, powiem Wam, kompas na zielone kółko. Nocne odgłosy żyjącego lasu brzmią groźnie, ale w końcu zapadasz w niespokojny sen. Idź na stronę 14. A zanim pójdziemy jeszcze na stronę 14, to chcę Wam pokazać właśnie te takie ryciny z bliska, te najróżniejsze instrukcje, jak przetrwać. Tak jak w tamtej książce było o górach, tak my tutaj na przykład budujemy tratwę, żeby przetrwać w dżungli. Albo, o, wspominałam o ludziach, którzy przeżyli i tutaj też jest kilka takich postaci przedstawionych. W ogóle tutaj są również ciekawostki na przykład o zwierzętach. Co to jest anakonda zielona i czym grozi lub nie spotkanie z nią. Teraz jestem na bagnach, więc odpalam mój kompas i zobaczymy, gdzie mnie zaprowadzi. Ikonka czerwona czaszka. Gwałtownie się rzucasz, próbujesz się wydostać z pułapki, ale zapadasz się bardziej. W efekcie grzęźniesz na dobre, wkrótce się odwodnisz lub dostajesz udaru słonecznego. Wróć na stronę 6. Jak są te czerwone czaszki, to znaczy, że ja jestem w tarapatach, czyli nie posunęłam się dalej w mojej przygodzie, nie idę do końca książki, tylko wracam na stronę numer 6, która jest, słuchajcie, tutaj, czyli praktycznie na sam początek przygody mnie odrzuciło i teraz mogę podjąć podobną decyzję jak na początku, ale mogę też podjąć jakąś inną, czyli nie, że rozbijam obóz, tylko coś tam innego. I powiem Wam, co tutaj jeszcze będzie. Na przykład przedzieramy się przez las. Jest instrukcja, jak używać maczety. Wpadamy na kajmana. To jest spotkanie, które może różnie się skończyć. No i tutaj od razu mamy informację o nim. No ale też momenty, kiedy kręcimy kompasem, żeby nas gdzieś tam zabrał. Próbujesz polować. Tutaj to polowanie wygląda tak, że czasem się zjada robaka, a czasami się goni za jakąś inną zwierzyną, a niektórych zwierząt trzeba unikać. I znowu te ryciny, te podpowiedzi, te wszystkie ciekawostki. Więc tak, to jest książka, która jest gamebookiem, niewątpliwie. Bardzo dużo tutaj jest ekscytacji, ale też zauważcie, no mamy takie survivalowe informacje, jak usunąć pijawkę, jak znaleźć jedzenie, co jest trujące, a co nie, jak sobie poradzić, kiedy jesteśmy ranni. No tam też było o tej tratwie. Jak może wyglądać bezpieczna wspinaczka, bo tutaj też trzeba będzie się wspinać, wiadomo, więc zabawa jest.
Ale jest też edukacja i myślę, że to jest genialna sprawa, no bo umówmy się, my bardzo rzadko mamy, albo coraz rzadziej, mamy okazję do tego, żeby <laughs> nawet spędzić trochę więcej czasu na dworze, a tutaj no nie spędzamy go tak na dworze, na dworze, ale przynajmniej zdobywamy cenne informacje i cenną wiedzę. Jasne, że to wszystko zmierza do tego, żebyśmy uratowali skarb, bo dochodzimy do miasta. Zobaczcie, znajdujesz miasto i też tutaj jest czaszka, więc też tutaj może być wtopka. Mam nadzieję, że podoba się Wam ta książka. Jak skończycie, to oczywiście kompas ląduje na swoim miejscu. On sobie tutaj mieszka, żeby nam nie zginął. I zobaczcie, że można grać i grać. To kompas decyduje, co się stanie. Ale za każdym razem, jak będziemy grali od nowa, będziemy już troszeczkę mądrzejsi, bo tych informacji myślę, że za jedną grą, no wszystkich nie przyswoimy, więc to jest taka książka, do której warto będzie wracać. To co? Czytamy?